Trener Karol Chabros, za nami walki ćwierćfinałowe. Zaczęły się one dla nas w zasadzie przed południem od pojedynku Jana Sosnowskiego. No to był naprawdę taki ciężki sprawdzian, ale pokazał Sosnowski tutaj kawał charakteru.
Sprężył się, dosyć mocnego przeciwnika miał, dał dobrą walkę, kolejną dobrą walkę międzynarodową, bo to jest, no to są jego pierwsze kroki na ringu międzynarodowym, no ale widać, że, że te dwie walki, pierwsza wygrana z mistrzem Niemiec i tutaj z bardzo dobrym zawodnikiem ze Szkocji, widać, że, że drzemie tym, w tym zawodniku duży potencjał.
No i po południu już zaczęliśmy całą w zasadzie plejadę pojedynków. Zaczęliśmy to od Adriana Kowala. No ja jestem zaskoczony, bo ta pierwsza runda to była demolka.
Naprawdę, Adrian tą pierwszą rundę miał koncertową, super ciosy z dołu, fajnie wszedł w walkę, później troszeczkę, troszeczkę aż za bardzo chciał skończyć przeciwnika, ale ogólnie podsumowując, bardzo dobry występ i, i bardzo się cieszę, że zaaklimatyzował się w nowej kategorii wagowej.
No i w nowej kategorii wagowej już od jakiegoś czasu walczy Mateusz Polski. Dzisiaj pokonał reprezentanta Ukrainy. Ja tak myślę sobie, że to był dla niego test dojrzałości, bo on po pierwszej rundzie nie, nie wytrącił się z równowagi, robił cały czas to, co miał robić i od drugiej rundy już ten pojedynek wyglądał w dużej mierze tak, jak on by sobie pewnie tego życzył.
No troszeczkę za, za, za spokojnie Mateusz zaczął, nie mógł go tam rozgryźć, ale później parę uwag w przerwie i, i wróciliśmy do, do założeń taktycznych, realizował to doskonale do końca, no i szybko uzyskał przewagę, no i, i, i dzięki temu zwyciężył.
No i ten bilans w tym roku Mateusza Polskiego też wygląda bardzo dobrze, bo zdaje się, że no już w granicach, myślę, dziesięciu zwycięstw i tylko jedna porażka Polskiego w tym roku.
Naprawdę, naprawdę dobrze się, dobrze się przygotowuje, dobrze się wkręca w tej kategorii, buduje się i mam nadzieję, że do Mistrzostw Europy już będzie w optymalnej formie i, i dobrze się zaprezentuje tam.
No mieliśmy też później ten element związany z porażkami Łukasza Niemczyka, Rafała Grabowskiego. No Niemczyk, myślę, że sporo błędów tutaj w obronie popełniał, z kolei Grabowski chyba po prostu nie mógł tego swojego przeciwnika rozgryźć.
No, Łukasz Niemczyk został ściągnięty na ostatnią chwilę na turniej, odmówił Dawid Michelus z jakichś, nie wiem jakich względów, bo generalnie był przewidziany on na turniej. To też nie do końca chyba był przygotowany, bo w ostatnim tygodniu po niego zadzwoniłem. Chwała mu za to, że zebrał się, chce, że chce reprezentować Polskę, chce boksować. No i może nie przyjechał optymalnie przygotowany, ale, ale dał z siebie wszystko, ile tylko mógł. No ale miał też przeciwnika naprawdę z wysokiej półki, bo Francja, reprezentacja Francji przywiozła tutaj, widać, bardzo mocnych reprezentantów.
A Rafał Grabowski, ta jego ambicja szalona, ale no nie było chyba do końca pomysłu, jak tego przeciwnika dzisiaj w ringu złapać.
No Rafał tutaj widać, że nie ma doświadczenia jeszcze międzynarodowego, to jest bardzo fajny zawodnik, fajnie się rozwija. Na razie na krajowym podwórku robi wyniki, gdzieś tam obija się o tą czołówkę w tej kategorii sześćdziesiąt cztery.
No jednak, jednak jeszcze ten, ten, ten rynek międzynarodowy, jeszcze te doświadczenie, doświadczenie musi trochę zebrać, ale pamiętamy o tych zawodnikach, chcemy, żeby boksowali, no gdzie mają boksować? Muszą boksować na turniejach w Polsce, no po Europie też tylko bierzemy ścisły skład i jest szansa na właśnie turniej Stamma, żeby to nasze zaplecze też się zaprezentowało i czasami z tego zaplecza potrafią się pojawić nowi zawodnicy i, i zaprezentować się, że są, że, że chcą walczyć i, i, i cały czas myślą poważnie o reprezentacji.
No, bycie międzynarodowe ma już na pewno Damian Kiwior i dzisiaj ja byłem zbudowany jego formą, bo to jest ten stary, dobry Damian, którego pamiętamy. Energia w ofensywie, dynamika. No i tutaj tego Szkota porozstrzelał w zasadzie.
Bardzo fajna walka, też mi się podobała i, i fajnie, bo to zwycięstwo było mu potrzebne. Ostatnio bardzo ciężko miał przecież przeprawę w walce z, z meczu z Niemcami w światowej konfrontacji boksu olimpijskiego, ale tu widać, że, że, ta, że ta walka mu dużo dała, zmotywowała go chyba jeszcze do cięższej pracy i tutaj bardzo dobrze się zaprezentował.
No i myślę, że też czuje pewnie oddech na plecach Mateusza Kosteckiego, który dzisiaj wyszedł i walkę wygrał, a rywala mam wrażenie, że miał naprawdę niewygodnego, tylko że poradził sobie z nim bardzo dobrze.
Zdecydowanie tak. Tutaj miał, miał takiego zawodnika, z którym się ciężko boksuje, ale Mateusz też ma taki nieszablonowy styl i, i potrafił sobie z nim poradzić. Ja się z tego cieszę, że, że wrócił, że, że kolejna osoba jest w tej wadze. No potrzeba nam takich osób, potrzeba nam tej rywalizacji i potrzeba, potrzeba nam ludzi, którzy chcą boksować i, i to mnie cieszy, bo, bo też Mateusz miał chwilę przerwy, wiadomo, że on jest w wojsku, różne tam y, sytuacje w tym wojsku są, ale cieszę się, że potrafi się jeszcze zmobilizować, potrafi zapukać do kadry, zapytać, czy może wystartować. Ja, ja z tego powodu się bardzo cieszę, no bo to jest cały czas zawodnik w kręgu moich zainteresowań. No i tu widać, że, że jest, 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 nie, nie dało sobie zapomnieć. No i jutro bratobójczy pojedynek z Damianem Kiwiorem.
No właśnie, dzisiaj mieliśmy z kolei w wadze średniej bratobójczy pojedynek Adamiec-Gibadło. No tak z mojej perspektywy ciasna walka, która pewnie mogła pójść w dwie strony. Widziałem, że Daniel był nie do końca chyba zadowolony z tego werdyktu, bo wygrał Gibadło trzy do dwóch.
No ciasno, ciasno. No trzy dwa. Yy, wiadomo, że takie walki między, między Polakami na takim turnieju, no to, no to zawsze gdzieś ta, ta, ta motywacja troszeczkę spada, no bo to co innego Mistrzostwa Polski, co innego taki turniej międzynarodowy, jak trzeba gdzieś tam e, boksować z kolegą z reprezentacji, no to jakiś tam nie do końca jest, e, nie do końca jest smak w tym wszystkim, no ale takie jest losowanie, taki jest boks, trzeba się z tego cieszyć, że tylu mamy reprezentantów, że trafiają na siebie. No, no werdyktu walki nie, nie będę oceniał, no tak widzieli sędziowie. No, chłopaki dali z siebie wszystko, no i boksuje, Staszek boksuje dalej.
Bartek Gołębiewski, dzisiaj porażka ze Szkotem, ale taki chyba nie do końca swój był Gołębiewski. Gdzieś ta lewa ręka nie pracowała tak, jak potrafi pracować, gdzieś to tempo też było chyba nie do końca takie. No ten występ myślę, że Bartka do, do zapomnienia.
No tutaj Nie chciałbym go, nie no, muszę usprawiedliwić, o tak powiem, muszę go usprawiedliwić. Dzisiaj w nocy obudził się o pierwszej w nocy z gorączką, do rana nie mógł spać i też dzisiaj było po nim widać, że, no, że nie jest w najlepszej dyspozycji, jest chory od razu po walce. Poprosiłem go, żeby się spakował, jechał do domu, żeby się wyleczył, no bo przed nami zgrupowanie z Niemcami, musi być zdrowy, musi być w pełni sił. No a tu ewidentnie widać było, że, że, że no połowa zawodnika, nawet nie połowa, wyszedł od początku, no był nieswój, no i, i tak się walka potoczyła, ale liczę na niego, chcę, żeby jak najszybciej wyzdrowiał i dalej brał czynny udział w przygotowaniach.
No właśnie, to trochę tłumaczy właśnie z tego, że tak do końca wydawało mi się, że Bartek dzisiaj do końca sobą jednak nie był, to sprawa jasna i kategoria półciężka. Szwedowicz no, musiał troszeczkę w tym ringu się dzisiaj pomordować, trzy do dwóch, no końcówką, tą trzecią rundą wyszarpał to zwycięstwo.
No i jestem właśnie z tego zadowolony. Ja uważam, że, że, że takich walk właśnie jemu też potrzeba i nie tylko jemu, naszym zawodnikom, żeby każdy wiedział, że, że no, trzeba dociskać, że trzeba wyszarpać to na tym ringu międzynarodowym. Wiadomo jak jest, jesteśmy w różnych krajach, w różnych sytuacjach. No i czasami te właśnie depnięcie, te ostatnie dziesięć piętnaście sekund, czy ostatnia runda, no już może nie jakiegoś tam finezyjnego boksu, ale po prostu tego e, takiego walczactwa, wa- walczenia o to wszystko, wyszarpywania. No takie momenty czasami decydują o, o dużych sukcesach. No i, i to muszą w głowie mieć chłopcy, że czasami walka nie wychodzi, nie układa się e, po naszej myśli, czy, czy taktyka, czy taktykę nie uda się zrealizować, ale tym zaangażowaniem, tym zaciśnięciem zębów i, i, że tak powiem, pójściem na całość czasami się wygrywa. No i dzisiaj Jarek udowodnił to, że tym charakterem, e, charakterem można zwyciężyć.
Generalnie ta waga półciężka dzisiaj to były takie ringowe wojny. Trochę tej wojny musiał na swoje nieszczęście, mam wrażenie, zaznać Mateusz Goiński, bo w pierwszej rundzie wszystko układało się przez dwie minuty i czterdzieści sekund bardzo dobrze. Potem ta historia z końcówki pierwszej rundy, liczenie i to takie dość ciężkie liczenie, no i też plany, myślę, że gdzieś koncentracja Mateusza Goińskiego no już uciekła po tym zainkasowaniu naprawdę mocnego ciosu Szweda.
No tak, tutaj taktykę realizował bardzo dobrze, do, no, no, do praktycznie do samego końca tej rundy, no ale jeden cios niestety obrócił wszystko, obrócił wszystko na niekorzyść, od razu gdzieś ta taktyka uciekła, wkradło się, wkradło się jakaś niepewność, no i widzieliśmy wszyscy, jak, jaki to był finał, no kolejne liczenia, ale tutaj trzeba oddać dużo Mateuszowi, potrafił się zebrać, potrafił podjąć walkę, nie jeden, nie jeden żeby się poddał, a on do końca z charakterem i, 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 no i, i to, to, tego to trzeba powiedzieć, że, że to jest u niego na duży plus i no tego trzeba, tego trzeba, jak tego nie będzie, tego się nie da wypracować, tego nie będzie, to nie będzie sukcesów. Mateusz też ma małe doświadczenie międzynarodowe, dopiero od tego roku zaczął jeździć na te turnieje, był na Mistrzostwach Europy i to, to będzie procentowało, a jego przeciwnik no w tym roku wygrał turniej w Sofii, pięć walk, Sofia, no to małe Mistrzostwa Świata.
i tam wygrać, no to już też trzeba mieć dużo umiejętności. No i to był taki poważny sprawdzian dla Mateusza. Jeszcze widać, że, że musi tego międzynarodowego doświadczenia no, nabywać, ale myślę, że z walki na walkę z czasem będzie to budowane i, i, no i to zaprezentuje.
Ale mało tego, Mateusz w końcówce trzeciej rundy sam podłączył swojego przeciwnika i ta sytuacja mogła się naprawdę niesamowicie obrócić. Zabrakło trochę gazu, ale no ten charakter wojownika w trzeciej rundzie go niósł i, i dwa razy miałem takie wrażenie, że bieg wsteczny mocno Szwed włączył w końcówce.
Tak, tam było widać, że zainkasował też, też dwa, dwa mocne ciosy. Mateusz się nigdy nie poddaje, walczy do końca i chwała mu za to. Tanio skóry nie sprzedał, no i dlatego czasami takie walki dużo uczą i myślę, że wyciągniemy z tego wnioski i te doświadczenie zostanie przełożone na dalsze walki.
No i jeszcze ciasna walka Radomira Obruśniaka, przegrana dwa do trzech. No też mogło to, wydaje mi się, pójść tak na dobrą sprawę w obie strony. Radomir tutaj broni, myślę, po tej walce składać nie będzie.
Cały czas jest w kręgu zainteresowań kadry, no dał równą, dobrą walkę, no sędziowie widzieli y, zwycięstwo minimalne Fina, no to jest jakby tutaj nie będę dyskutował z, z oceną. Cały czas Radek jest w szkoleniu y, i, i, i no uważam, że, że dał dobrą walkę i cały czas będzie brany pod uwagę i cały czas będzie w kadrze. Także no, generalnie chciałem to podsumować, że wszyscy dzisiaj zawodnicy, chciałem im wszystkim podziękować. Dzisiaj dziękowałem zresztą na odprawie, że naprawdę nikt tanio skóry nie sprzedał. Czasami jak brakło tych umiejętności, tego doświadczenia, to tym nadrabiali tym charakterem, tą wolą walki. No i za to, za to należą mi się brawa, oklaski i podziękowania, bo naprawdę tworzą super team, dali super walki, nie mają czego się wstydzić. No i jestem z nich dumny i to jest dla mnie najważniejsze.
No to czekamy już na pojedynki półfinałowe z no, dobrymi, myślę, nadziejami.
Tak, nadzieje są i wiara też jest i myślę, że, że będzie jutro dobrze.
No i bardzo dobrze. Dziękujemy.